Witam. Tym razem przetestujemy sobie pelet. Troszkę popalimy peletem, zobaczymy, jakie mamy te gatunki peletu, jak one się tak naprawdę sprawdzają, który lepszy, czy sosnowy, czy też dębowy, bo też takowe są, zresztą mam do testów takowy, też będę chciał przeprowadzić niedługo, ale dzisiaj zajmiemy się peletem Green z firmy e, Pan Groszek, tak więc zobaczymy, jak on wygląda, jak on się sprawdza, jak on się spala na właśnie palniku Ekomata piętnaście kilowatów, który też e, oczywiście jest do kupienia u mnie na stronie c o kamar kropka p l, na którą Was gęs-, e, serdecznie zapraszam. Kupicie ekogroszek, pelet na zimę. Myślę, że sezon zakupowy w pełni, warto pomyśleć o opale. A my dziś, tak jak wspomniałem, zajmijmy się peletem, Pellet Green, Pan Groszek, dostępny też na c o kamar kropka p l. Parametry jakościowe. Co możemy, wartość opałowa, wszystko jest y, pisane tutaj w, praktycznie w punkt. osiemnaście megajouli. Ciekawy jestem, czy tyle ma, czy też nie. E, oczywiście zobaczymy sobie mniej więcej na sterowniku, jak to wygląda. Zawartość popiołu max zero przecinek sześć procent. Myślę, że jak najbardziej w porządku, czyli mieścimy się w takiej klasie oczywiście A jeden. Gęstość nasypowa to dla nas jest dość istotne, siedemset dwadzieścia kilogramów na metr sześcienny, bardzo, bardzo wysoko. Zaraz zmierzymy, czy taka gęstość też jest. Granulacja sześć milimetrów, powinno być plus minus jeden milimetr bodajże, bo, e, tak też jest, e, ustawowo to zawarte. No i na dole oczywiście mamy, e, pelet klasy A jeden, no oczywiście jest to, e, no myślę, że tego nie powinno być, bo on certyfikatu żadnego nie ma. No i tutaj mamy stronę, tak więc, e, otwórzmy sobie, zobaczmy, jak wygląda ten pelet <clears throat> z bliska. Oczywiście zrobimy test, test szklanki. Dobra. <clears throat> Myślę, że widać, dość jasny. Powiem tak, na pewno to jest, e, zresztą widzicie, dość jasny. Zapachowo naprawdę bardzo, bardzo fajnie, tak więc e, raczej takie fajne kawałki, nie ma dłuższych, czyli jak najbardziej jest w porządku, e, bo jak mamy za długie, bo też takowy kiedyś Wam może pokażę, to niestety przez rurę Spiro może nam nie spadać. Tu mamy jak najbardziej w porządku. Tak więc sypmy sobie na początek do naszego miseczki trochę, żeby zobaczyć, jak on się tak naprawdę rozpuszcza. Garstka.
Zalejmy wodą, zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, zalaliśmy go wodą, a my w międzyczasie sprawdźmy sobie oczywiście jego gę-, oj, przepraszam, dość mocno mi się szarpnęło, jego oczywiście gęstość nasypową. Jak widzicie tutaj bardzo szybko się rozpuszcza, ale też za szybkie rozpuszczanie nie jest dobre, żebyście też wiedzieli, że jak za szybko, to też nie znaczy dobrze, ale okej. Szufelka, sprawdźmy jego gęstość, czy jest na takim poziomie, jak tutaj producent deklaruje, siedemset dwadzieścia, to jest bardzo, bardzo wysoko, jakby tyle miał. Dobra, myślę, że jak najbardziej trzy litry równo z miarką, zresztą pewnie widzicie. Jak najbardziej jest ok. Mamy, mamy tysiąc osiemset czterdzieści cztery gramy, daje nam to gęstość na poziomie sześćset czternaście kilogramów na metr sześcienny. Spójrzmy jeszcze raz, żeby nie było błędu. Jeden worek siedemset dwadzieścia, drugi worek siedemset dwadzieścia, trzeci worek, który mam tu, siedemset dwadzieścia. Mm, no powiem szczerze, bardzo duży błąd. Bardzo duży błąd, bo siedemset dwadzieścia on nie ma, wychodzi nam ewidentnie sześćset czternaście. No nawet jakaś tam granica, powiedzmy, błędu, którą mogę tutaj popełnić, jest to powiedzmy no nawet dwadzieścia kilogramów. No to wyjdzie może sześćset pięćdziesiąt maksymalnie, nawet jeśli jest tu granica oczywiście błędu, co, co raczej wykluczam, dlatego robię zawsze z trzech, e, kilogra-, trzech litrów. Tak więc, e, no, mamy gigantyczny błąd i na to musimy zwrócić uwagę, że wprowadzani jesteśmy troszkę niestety w błąd przez tą gęstość nasypową. Ale jak możemy zobaczyć, bardzo szybko, czy bardzo szybko dosyć się nam rozpuścił, to też jest jak najbardziej ok. O, przepraszam, nie widzieliście. Mm, ale fajnie, żadnej widzę lepiszczy nie ma. Zapach ma taki naprawdę sosnowy, tak więc to jak najbardziej jest, myślę, że na plus. To co? Wsypmy sobie oczywiście to do naszego zasobnika na pelet. Rozpalmy, zobaczmy, jak się rozpala, jak się spala, czy nie pozostawia jakichkolwiek spieków, jaka jest ilość popiołu, no i tak naprawdę jak się będzie sprawdzał nam wymiennik, czy jak wymiennik, jak będzie wyglądał wymiennik po takich pięciu, sześciu workach spalonych. Ok, zobaczmy, jak spala się nasz pellet green, jak jest ustawiony. Jak widzicie, po prawej stronie mamy analizator, tutaj mamy tlen w spalinach, ustawiony jest pod analizator, dlatego też to ustawienie jest dużo dokładniejsze, ale o tym będzie film w bardzo niedługim czasie. Spójrzmy sobie na nastawy.
Najbardziej nas interesować będzie paliwo, siedemnaście sześć ustawione i jak najbardziej to się potwierdza. Widzicie, analizator, powietrze, moc generowana, tak więc jak najbardziej tutaj jest w granicach siedemnaście sześć. Bardzo fajny wynik, nie mam zastrzeżeń. I co też ważne dla nas, powietrze. Mm, powietrze jest dość kluczowe w tym momencie, dlatego że jest bardzo nisko, bardzo nisko dmuchamy, tylko trzydzieści procent maksymalnej mocy, co daje wynik, jak widzicie tutaj na analizatorze, jeśli chodzi o tlen. Zaznaczam, klapka na wentylatorze jest też zamknięta. Tak więc tu na pewno jest, e, no mało dmuchamy ogólnie w palnikach peletowych, to też żeby mieć na uwadze. Tak więc myślę, że tyle, co nas powinno interesować na sterowniku. E, spalanie dobowe no nieadekwatne w żaden sposób, bo nie grzałem w domu, tylko gdzieś tam ciepłą wodę, teraz wystudziłem. E, <clears throat> układ będę dogrzewał, spalone mam już troszeczkę, tak więc myślę, że coś niecoś będzie można powiedzieć o wymienniku i o popiele, który zostaje z niego, a myślę, że jest bardzo fajnie. Co tutaj jeszcze? No rozpalanie, ale to bardziej te, te rozpalanie czy wygaszanie, odpopielanie to się tyczy bardziej samego palnika. E, oczywiście Ecomat piętnaście kilowatów. Tak więc e, przejdźmy sobie oczywiście do... Czy tutaj nie bierzcie pod uwagę troszkę tych parametrów, dlatego że drugi sterownik steruje wszystkim, ten steruje tylko procesem spalania, a wszystkimi pompami, temperaturami steruje mi tutaj S K Z P zero pięć, tu mamy S K Z P zero cztery, no i oczywiście analizator, jak widzicie, jest podpięty. Tak więc przejdźmy do wymiennika częściowo, jak wygląda, no i do, oczywiście do popiołu, który zostaje z naszego paliwa. Myślę, że to jest dość też ciekawe. Zobaczmy, jak to wygląda przy naszym pelecie, właśnie ilość popiołu. Tutaj no nic nie ma kompletnie, e, czysto, jak najbardziej w porządku, zresztą tutaj też, ale zerknijmy niżej, bo tam jest dla nas mocno istotne. Tutaj troszkę kurzu, ale myślę, że jak najbardziej jest w porządku, zastrzeżeń większych nie mam. Zresztą sami widzicie, spalone jest cztery pełne worki. Mm, oczywiście palnik zamontowany w drzwiczkach, musiałem zamontować rurę, no widzicie, ekomat, e, no bo bym nie mógł otworzyć drzwiczek. Zobaczmy, jak to wygląda. Mm, dobra, myślę, że widzicie, palnik e, czyściutki, żadnych zastrzeżeń, ale zobaczcie sam popiół, co tutaj mamy. Popiół, myślę, że idealnie sypki i żadnych kompletnie nie będziemy mieli. Zobaczcie, pył, dosłowny pył, nic kompletnie nam się nie spiekło, nawet tu, gdzie, jak widzicie, spada z naszego palnika, nic nie jest spieczone. Jak najbardziej pod tym względem jest bardzo fajnie. Widzicie, jeszcze tam gdzieś jeden pelecik się trafił, który w początkowej fazie, jak za-, zacząłem rozpalać, to po prostu mi spadł. Tak więc przejdźmy do mierzenia popiołu i tak naprawdę zobaczmy, ile go jest. O, kicia mi przyszła.
Zobaczmy sobie popiół z naszego peletu z pana Groszka. Tu mamy dokładnie z sześćdziesiąt kilogramów e, wsypane, spalone. Popiół, no wszystko widzicie, spieków tutaj no nie ma mowy, no nic się kompletnie nie spieka, idealnie sypki. Też myślę, że nie jest go dużo. Dwa takie małe pojemniczki, tak naprawdę jakby przesypał, byłby jeden. Myślę, że jak najbardziej w porządku. Widzicie wagę. Waga, żeby nie było, oczywiście sterowana jest pod to. dwieście czterdzieści dwa gramy z sześćdziesięciu kilogramów daje nam wynik na poziomie zero przecinek cztery procent popiołu. Wynik bardzo dobry, tak więc zastrzeżeń żadnych nie mam. Bardzo, bardzo właśnie dobry. Tym bardziej, że na worku jest e, troszkę wyżej, ale oczywiście do podsumowania sobie przejdziemy. Tak więc e, jeśli chodzi o popiół, o proces spalania, bez dwóch zdań, bardzo dobrze. No ale oczywiście przejdźmy do podsumowania. Kupony rabatowe na Was czekają, żeby zakupić właśnie też ten pelet na stronie c o kamar kropka p l, a my przechodzimy do podsumowania. Ok, podsumujmy sobie nasz pellet green właśnie od firmy Pan Groszek. Oczywiście do kupienia, tak jak wspominałem Wam, na stronie c o kamar kropka p l, a my przejdźmy, podsumujmy sobie, co tutaj możemy zobaczyć. Worki, powiedziałbym, mało estetyczne, takie sobie, ale to chyba nie jest dla nas dość istotne. Na pewno na zgrzewach, no gdzieś nam e, kilka worków e, mi się rozwaliło, tak więc na to gdzieś zwracam uwagę, bo całą tonę gdzieś tam zamówiłem, tak więc e, to warto wspomnieć. Parametry, e, wartość opałowa, e, co też ważne, osiemnaście megajouli, producent deklaruje troszeczkę minimalnie poniżej osiemnastu, ale jak najbardziej na pelet bardzo fajna wartość opałowa, nie mam zastrzeżeń. Zawartość popiołu, e, deklarowana zero przecinek sześć w maksie, nam wyszło zero przecinek cztery. Mm, świetnie, naprawdę bardzo dobrze, jeśli chodzi o to. Nic się nam kompletnie nie spiekało, na różnych mocach testowany, na dużej, na małej, e, jak najbardziej jest w porządku. Do gęstości zaraz przejdziemy, to powiem co myślę. Granulacja sześć milimetrów, czyli standard. Mm, I też tutaj mamy pelet klasy A jeden, oczywiście nie ma żadnych badań, nie ma certyfikatów, że to jest A jeden, tak więc nie do końca powinien ten napis tu się znajdywać, ale bardzo dobry jakościowo pelet, to też zaznaczam. Gęstość mm, siedemset dwadzieścia kilogramów na metr sześcienny. Nawet y, biorąc pod uwagę granicę błędu, którą jestem w stanie w domu, którą mogę popełnić, y, to jest maksymalnie sześćset pięćdziesiąt. Mm, siedemset dwadzieścia piszą, nie piszą maks siedemset dwadzieścia, albo nie piszą od sześćset dwadzieścia do siedemset dwadzieścia. No niestety tutaj e, dość słabo to wypada. Ja bym w ogóle wolał nie wpisać tego, e, albo mówię, zrobić widełki. To zdecydowanie lepiej by wyglądało.
Ale to oczywiście nie wyklucza tego peletu, bo jest to bardzo dobry pelet, bardzo fajnie się spala, tak naprawdę zostaje mało popiołu z niego, jasny, typowy zapach właśnie sosnowy, typowy zapach drewna, żadnych dodatków, to też myślę, że jest dość dla nas kluczowe. Tak więc pod względem spalania fajny, dosyć jasny pelet ogólnie, jeśli patrzymy na to, tak więc jak najbardziej mogę go Wam polecić. No i tak jak wspomniałem, kupony rabatowe, jeśli by ktoś chciał kupić, oczywiście jest do kupienia na stronie c o kamar kropka p l z, kupota-, z kuponami rabatowymi. Kupon Wam się wyświetla teraz, e, jaki wpiszecie, jak chcecie kupić. No i cena spada, myślę, że dość fajnie, bo tu cena dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć obecnie, minus pięćdziesiąt złotych zrobimy, no to cena wyjdzie dziewięćset dziewięć złotych za pelet, no dość fajny jakościowo, dość fajny jakościowo, nawet bardzo fajny jakościowo, tak więc zastrzeżeń większych nie mam. E, oczywiście kuponów tylko jest trzydzieści, więcej nie jestem w stanie zrobić, ale jakby ktoś miał ochotę, to jak najbardziej mogę polecić, bo jest, e, jakościowo jest dobry. No, oczywiście ma kilka wad, e, ale to nie wykluczajmy, no wszystko ma jakieś tam wady, tak więc mówię jakieś tam worki czy coś, ale to nie jest dla nas istotne. Dla nas jest istotne to, co jest w worku. Na dziś myślę, że tyle. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Zajrzyjcie właśnie na stronę c o kamar kropka p l, gdzie kupicie ten pelet, a my przechodzimy do kolejnych testów. Trzymajcie się, cześć!